Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania tajemnicy, mało znanych objawień z Tre Fontane. Objawienia z Tre Fontane miały miejsce 12 kwietnia 1947 roku. Maryja ukazała się Brunowi Cornacchioli, komuniście, który został adwentystą, fanatycznym przeciwnikiem Kościoła katolickiego. Objawienie spowodowało jego nawrócenie i powrót do jedynej prawdy. W 1956 roku papież Pius XII zezwolił na wybudowanie kaplicy w miejscu kultu, a w roku 1997 papież Jan Paweł II zaproponował nazwę dla tego miejsca, Święta Maryja Trzeciego Tysiąclecia przy Trzech Fontannach. W roku 1980 dnia 12 kwietnia, w 33. rocznicę objawień, około 3000 ludzi było świadkiem cudu słonecznego, takiego jaki wydarzył się w Fatimie. Bruno Cornacchioli do końca swojego życia miał prorocze widzenia, takie jak zamach na Jana Pawła II, katastrofy w Czarnobylu, czy zamachów z 11 września 2001 roku. Matka Boża przekazała w Tre Fontane niezwykle ważne orędzia, których było wiele. Dziś zapraszamy do wysłuchania jednego z tych przekazów. Zachęcamy do wysłuchania do samego końca tych niepowtarzalnych objawień ukazujących przyszłość. Są to czasy miłosierdzia, i wiele rzeczy się spełnia. W ustalonym czasie musicie medytować i modlić się, i prosić innych o medytację i modlitwę. Jezus krwawi krwią i łzami, a ja, wasza matka, płaczę. Dokładne znaczenie prawdy jest zapomniane. Duch, którego pragnie Ojciec, nie jest już rozumiany. Nie rozumie się też ducha miłości, którego pragnie Syn, ani ducha świętości. Doskonałość duchowa chciana przez Ducha Świętego jest wymagana dla prawdziwej jedności wszystkich dzieci Bożego stworzenia, dla odkupienia i uświęcenia, w jedynej i niepowtarzalnej owczarni. Dnia 12 kwietnia 1947 roku. Ja jestem tą, która jest w Boskiej Trójcy, ja jestem dziewicą objawienia. Zapiszcie te rzeczy natychmiast i zawsze nad nimi medytujcie. Prześladujecie mnie, dość już tego. Wejdźcie znowu do świętej owczarni, do wiecznego cudu Bożego, gdzie Chrystus położył kamień węgielny, a Piotr fundament na wiecznej skale. Bądźcie świadomi, że zawsze was kocham.
Nigdy o was nie zapomniałam, i w tym z góry ustalonym planie, zawsze byłam u waszego boku. Przymierze Boże jest jedno i wieczne. Zostałeś zbawiony przez 9 pierwszych piątków Najświętszego Serca Jezusowego, boską obietnicę, którą złożyłeś, zanim wszedłeś w fałsz, stając się bezwzględnym, bezzasadnym wrogiem Boga. Jako poszukiwacz kłamstwa, zwodzący niewinnych, który może rozbić to, co zostało stworzone przez Boga. Bądź pokutnikiem. Czyńcie pokutę dla zbawienia innych. Zawsze będę blisko Ciebie. Setki innych ludzi, którzy są w tym podobnym stanie, wejdą do owczarni z powodu Twojego nawrócenia. Bądźcie silni i umacniajcie słabych, a swoimi modlitwami utwierdzajcie silnych i uspokajajcie niewierzących. Nawrócę najbardziej upartych, i będą dziać się cuda za pomocą tej grzesznej ziemi. Twoi przyjaciele staną się twoimi wrogami i zranią cię, uruchamiając się przeciwko tobie. Bądź silny. Będziecie pocieszeni w chwilach, gdy poczujecie się opuszczeni. W każdym wieku są twardzi i bezduszni, zwłaszcza pasterze trzody, którzy nie wykonują swoich obowiązków. Drogi tego świata weszły w ich byt. Przedstawiają oni zgorszenie trzodzie, prowadząc ją z dala od prawdy i życia. Powróćcie do podstawowej prawdy, do żywego źródła ewangelicznej jedności i miłości, z dala od świata. Jesteście w świecie, ale nie jesteście z tego świata. Ile cudów, ile objawień. Nie ma nic, oprócz podstaw życia i prawdy o miłości Ojca. Przygotowywane są dla was ciężkie czasy. Zanim Rosja nawróci się i porzuci drogę ateizmu, rozpęta się ostre i straszne prześladowanie. Módlcie się, aby można było je powstrzymać. Zbliża się czas końca wszystkich rzeczy na świecie, słowo tego, który wszystko stworzył, jest prawdą. Przygotujcie wasze serca, z żarliwością zbliżcie się do żywego sakramentu Eucharystii, który kiedyś zostanie zbezczeszczony. Nie będzie się już wierzyło w realną obecność mojego Syna. Zbliżcie się do serca Jezusa, mojego Syna.
Poświęćcie się sercu waszej matki, która nieustannie krwawi za was, zawsze w sensie mistycznym, uwielbiajcie Boga, który jest pośród was. Zostawcie za sobą fałszywe rzeczy tego świata, nieprzyzwoite przedstawienia, druki, wszelkiego rodzaju uroki, fałsz i inne zło. Spirytualizm i próżność są rzeczami, których demon zła szuka do prześladowania Bożych stworzeń. Moce zła będą działać w waszych sercach. Na mocy boskiej obietnicy, na pewien czas, szatan otrzymał wolność wśród ludzkości. Będzie on rozpalać ogień protestu i buntu, aby udaremnić uświęcenie wiernych. Dzieci, bądźcie silni i wytrzymajcie napaści z piekła. Nie bójcie się. Z matczynym sercem będę przy was, aby dodać odwagi waszym sercom, ukoić wasze smutki i wasze straszne rany, które nadejdą w wyznaczonym czasie, przewidzianym przez plan Boży. Cały Kościół będzie cierpiał straszną mękę, aby oczyścić się z grzechów cielesnych, które do niego przeniknęły, a szczególnie wśród zakonów ubogich. Próby te będą zarówno moralne, jak i duchowe. Na czas określony w niebiańskiej księdze, kapłani i wierni znajdą się w niebezpiecznym punkcie zwrotnym wśród zgubionych. Będą oni atakowani wszelkimi sposobami, fałszywymi ideologiami i teologiami. Pojawią się wyzwania z dzielącymi partiami. Wierni i niewierni będą testowani przez próby. Będę wśród was, wybranych, z Chrystusem w dowództwie, a my będziemy walczyć dla Ciebie. Oto broń wroga, który kieruje umysł aktywnie do tworzenia połączonych pomysłów. 1. Profanacja, 2. Grzechy ciała, 3. Obsceniczność, 4. Głód, 5. Choroba, 6. Śmierć, 7. Środki kontroli umysłu używane przez naukę i wszelkie inne środki po ich stronie. Inne rzeczy, które również zobaczysz, rzucą wam wyzwanie w samym rdzeniu waszej wiary. Oto broń, która uczyni was silnymi i zwycięskimi. 1. Wiara, 2. Męstwo, 3. Miłość, 4. Niezłomność, 5. Lojalność w dobrych rzeczach, 6. Ewangelia, 7. Łagodność, 8. Prawdę, 9. Czystość, 10. Uczciwość, 11. Cierpliwość, 12. Macie się oprzeć wszelkim rzeczom światowym, tak jak trującym rzeczom, takim jak alkohol, palenie, próżność. Pytacie, jak być świętymi?
Czyńcie dobrze, aby być uświęconymi. Odsuwajcie się od świata, nawet jeśli jesteście w świecie. Będą dni smutku i żałoby. Ze wschodu przyjdzie lud srogi, daleki od Boga, przypuści straszliwy atak. Złamią to, co najświętsze i najcenniejsze, gdy zostanie im oznajmiony ustalony czas. W tym nieprzyjemnym okresie bądźcie zjednoczeni w miłości i w wierze, a wszystko po to, aby świecić jak święci i jak gwiazdy na niebie. Módlcie się dużo, aby prześladowania i ból zostały złagodzone. Powtarzam, bądźcie mocni w skale, z czystą miłością czyńcie pokutę, w posłuszeństwie prawdziwemu stróżowi dworu niebieskiego na ziemi, papieżowi, aby przemienić grzech ciała, z grzechu w świętość. Nazywajcie mnie matką, czyńcie to zawsze, ja jestem matką. Ta tajemnica zostanie ujawniona przed ostatecznym zakończeniem w czasie. Co miało miejsce podczas śmierci Chrystusa, było i będzie na końcu. Ukojenie gniewu sprawiedliwości Ojca, przez rozprowadzenie Jego czystej i drogocennej krwi nad Jego stworzeniami, aby napełnić je miłością, aż do czasu, gdy będą się wzajemnie miłowały. To miłość zwycięża wszystko, miłość do cnoty i miłość do Boga. Nie zapominajcie o różańcu, który współdziała w waszym uświęceniu, zdrowaś Maryjo, które odmawiacie z wiarą i miłością, są jak wiele złotych strzał, które dosięgają serca Jezusa Chrystusa, jest zbawieniem ciała, od czasu pierwotnego grzechu Adamowego. Świat wejdzie w kolejną wojnę, bardziej bezwzględną niż poprzednia. Wieczna skała, wybrana przez Boga w ciągu wieków na schronienie świętych, żyjących w Jego tronie miłości, zostanie bardzo uderzona. Gniew szatana nie jest już powstrzymywany. Duch Boży wycofa się z ziemi. Kościół będzie wdową, tu wtedy sutanna i żałobny płaszcz pozostanie na łasce świata. Dzieci, bądźcie świętymi uświęcając się, tym bardziej, kochajcie się zawsze. Ciemność świadomości i narastające zło będą świadkami nadchodzących czasów ostatecznej katastrofy. Na całej ziemi rozpęta się era gniewu. Szatańska wolność pozwoli na brutalną rzeź ludzi wszędzie. Nastaną czasy rozpaczy i zamętu, zjednoczcie się w miłości Boga, postępujcie według jednej zasady, żyjcie Ewangelią.
Bądźcie mocni w duchu prawdy, w owczarni Chrystusa. Jest i będzie zbawienie dla wszystkich, którzy pragną być zbawieni. Zobaczycie ludzi prowadzonych przez szatana. Stworzy on zjednoczoną armię do walki ze wszystkimi formami religii, najbardziej dotknięty będzie Kościół katolicki Chrystusa, aby oczyścić go z zanieczyszczeń, które są w nim z powodu zagrożenia sprawami politycznymi przeciwko Rzymowi. W końcu wielu zostanie nawróconych dzięki licznym modlitwom, dzięki powrotowi do miłości przez wszystkich i dzięki potężnym boskim manifestacjom. Pozwolenie będzie dane na pewien czas, tak, że będą próbowali zniszczyć wszystko i wszystkich. Wtedy baranek okaże swoje wieczne zwycięstwo, z boskimi mocami, niszcząc zło dobrem, ciało duchem, a nienawiść miłością. Jego świątobliwość Ojciec, panujący na tronie boskiej miłości, poniesie śmierć. Przez pewien czas będzie się działo coś krótkiego pod jego panowaniem. Niewielu innych jeszcze będzie panowało na tym tronie. Ostatni będzie świętym, będzie miłował nieprzyjaciół, ukazywał ich i tworzył jedność miłości, i doczeka się zwycięstwa baranka. Kapłani, choć w chaotycznym zgiełku, są mi drodzy. Będą deptani i zabijani. To właśnie reprezentuje złamany krzyż obok kapłańskiej sutanny, który jest zewnętrzną deformacją. Jest to czas oziębłości w miłosierdziu. Miłosierdzie oziębnie, to pojęcie, które Bruno wielokrotnie powtarzał w publicznych medytacjach, i w tych czasach księża mają pokazać, że naprawdę są moimi dziećmi, żyjącymi w czystości i z dala od świata materialnego. Nie będą palić i będą bardziej sprawiedliwi. Będą podążać drogą na Kalwarię. Świeccy zjednoczeni w jednym credo, jednej wierze, mają wiele do zrobienia z dobrym przykładem prawości w świecie, aby przygotować swoje serca do zbawienia wśród szeregów szatana. Nigdy nie zmęczcie się bliskością serca Jezusa w Eucharystii. Stawiajcie się pod sztandarem Chrystusa. Pracując w ten sposób zobaczycie owoce zwycięstwa w przebudzeniu sumień wielu. Pomimo trwania w złu, dzięki waszej solidarnej i skutecznej pomocy, zobaczycie, jak grzesznicy nawracają się do owczarni. Wypełni się ona zbawionymi duszami. Wasze zachowanie musi być zgodne z wolą tego, który mieszka w sercach oddanych duchowi, który upodabnia do świętości.
Bądźcie silni, przygotowując się do bitwy wiary, nie bądźcie leniwi w sprawach Bożych. W tych czasach zobaczycie ludzi, którzy dobrze czynią w woli ciała, a nie w Bogu. Są oni nieustannie wciągani w bagno otchłani przez dobrowolne niszczenie ciała. Sprawiedliwość Boża wkrótce będzie odczuwalna na ziemi. Czyńcie pokutę. Tylko święci, którzy są wśród was, w pustelniach i klasztorach, i we wszystkich miejscach, powstrzymują niszczycielski gniew boskiej sprawiedliwości. Czas jest straszny. W tym dniu, który ma nadejść, dziewice i czyści, którzy służą Bogu w duchu, a nie według ciała, wezmą na siebie plagi, które wkrótce zstąpią na ziemię, pozostawiając więcej czasu grzesznikom, aby naprawili swoje drogi i całe swoje życie oddali pod mój płaszcz, aby zostać zbawionymi. Idźcie do miłującego serca Jezusa, mojego prawowitego Syna, poddajcie się z miłością, obmyjcie się oczyszczającą krwią boskiego odkupienia. Moje ciało nie mogło umrzeć i nie umarło. Nie mogło się rozkładać i nie rozkładało się, bo niepokalana to bycie w ekstazie, bycie w boskiej miłości. Zostałam wzięta przez mojego Syna Jezusa, Słowo i przez aniołów do nieba. Tak zostałam wyniesiona na tron miłosierdzia Bożego, dla świata, współpracując z Jezusem moim Synem dla właściwego odkupienia. Po 3 dniach snu w ekstazie miłości, zostałam wyniesiona na tron miłosierdzia Bożego przez mojego Syna, wraz z aniołami. Ciało moje nie doznało zepsucia, ciało moje nie mogło ulec rozkładowi i nie uległo rozkładowi, abym była królową dzieci zmartwychwstania. Teraz i zawsze jestem na tronie Boskiej Trójcy, do wiadomości wszystkich, ponieważ animacja ducha jest wcielona w życie, aby móc żyć w tym życiu. Oto inna możliwość zbawienia, która otworzyła się dla całego świata. Jest to plan niebiański. Ojciec dał nam środek, który służy podwójnemu celowi. Plan ten polega na nawróceniu heretyka, ateisty lub upartego grzesznika. Módlcie się dużo o ich nawrócenie, wzmacniając je przez swoją miłość, aby pokutowali i pojednali się. Jak tylko jeden grzesznik się nawróci, dusza, która została wybrana przez to nawrócenie, zostanie natychmiast wprowadzona przed mojego Syna i mnie, do boskiego tronu. Módlcie się i nawracajcie wielu swoim przykładem miłosierdzia.
To jest nowa próba dla świadectwa miłości, prawdziwa krucjata jedności ziemskiej. Naprzód moje dzieci, do bitwy i walki o miłość. Ja zawsze jestem przy was, aby wam pomóc w tej walce. Musicie przynieść te rzeczy do Jego świątobliwości, papieża. Punkt w czasie zostanie ujawniony przez kapłana, który będzie waszym przewodnikiem. Przyślę go do ciebie w odpowiednim czasie. Poznasz go po tym, że czuje się z tobą związany. Tym, którzy was kwestionują, mówcie o tym, czym byliście i czym jesteście teraz po otrzymaniu łaski od Boga. Na razie bądźcie cicho. Ja was poprowadzę. Nie obawiajcie się napaści przyjaciół, których będziecie postrzegać nawet jako wrogów. Będziecie otoczeni przez małą, ale potężną grupę żarliwych. Bądźcie roztropni wobec tych wszystkich, którzy będą was witać w świętej owczarni. Będą konflikty. Nie obawiajcie się tych napaści, zawsze bądźcie posłuszni. Te napaści znikną wraz z modlitwą, najczęściej odmawianą tutaj w grocie. Kiedy będziecie poruszeni, przyjdźcie, przyjdźcie i módlcie się za wszystkich niewiernych, heretyków i upartych grzeszników. Módlcie się dużo za tych, których zwodziliście, oddalając ich od prawdy i życia. Powiedzcie im, że droga jest jedna. Chrystus i Święty Kościół katolicki, rzymski i apostolski. Jego świątobliwość papież jest prawdziwym przedstawicielem niebiańskiego sądu na ziemi. Prawda jest jedna, Bóg Ojciec, Jego świętość i Jego sprawiedliwość. Życie jest jedno, przez Ducha Świętego, w Jego sakramentach. Jestem magnesem Boskiej Trójcy Miłości Ojca, bo jestem córką. Jestem miłością Syna, bo jestem matką. Jestem miłością Ducha Świętego, bo jestem oblubienicą. Miłość, miłość, miłość.